Szanowni Państwo, ja dzisiaj też postanowiłam powiedzieć kilka słów. Nie będzie to na pewno zdziwieniem, że również w tej turze zagłosuję na Andrzeja. Ja, proszę Państwa, mam to szczęście, że nie muszę głosować przeciw, nie muszę wybierać mniejszego zła. Ja po prostu wybieram najlepszego kandydata. Jesteśmy, proszę Państwa, na finiszu kampanii i chciałabym bardzo, bardzo serdecznie wszystkim Państwu podziękować. Wszystkim Państwu zebranym tutaj, ale również wszystkim Polakom i Polkom, którzy tak nas wspierają. Proszę Państwa, to jest naprawdę taka siła w Państwu jest, że my też jesteśmy silni. I pomimo tego, że nas atakują i po ludzku jest to po prostu przykre, to Państwo dajecie nam siłę, żeby to wytrzymać.
Myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że na tej ostatniej prostej stanęliśmy twarzą w twarz z kampanią prawdziwie brudną, w której niektórym wydaje się, że wszystkie chwyty są dozwolone, że można posługiwać się kłamstwem i pomówieniem, żeby uderzyć w mojego tatę i naszą rodzinę. Ale my musimy się skupić na czymś innym. Musimy się skupić na tym, kogo wybierzemy w niedzielę. Ja będę stawiała na energię, na kompetentność, na uczciwość i dobre serce, bo taki właśnie jest mój tata.
A ja jeszcze postanowiłam wyjaśnić pewną zagadkę. Otóż nasi oponenci cały czas się zastanawiają, kto stoi za Andrzejem Dudą. I bardzo obawiają się pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, że to on właśnie stoi za moim mężem. Nie wiem, dlaczego są tacy strachliwi. No, z całym szacunkiem, panie prezesie, ja się pana nie boję.
Natomiast jedno jest pewne, niezależnie od wyniku wyborów i niezależnie od tych wszystkich ataków, to powiem Państwu jedno. Za Andrzejem stoję ja i moja córka i tego nic nie zmieni.